Obudź się na chwilę. Usiądź.
Ty, ty też tu jesteś?
Coś się kroi.
Co się...
<laughs> A się mu chyba śni.
Co się dzieje?
Musimy ci coś powiedzieć.
Coś mi tu nie gra. Co wy kombinujecie?
Nie denerwuj się. Po prostu doszłyśmy z Yen do wniosku, że...
Strawiłyśmy zbyt wiele czasu na spory. O ciebie.
Tymczasem czeka nas walka z Dzikim Gonem, starcie z samym Eredinem. Nie wiadomo, co może się stać.
Dlatego postanowiłyśmy wykorzystać czas, który nam został. Razem.
<laughs> Czekaj, co te żmije knują. Kurwa, trójkącik, nie, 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 a może jednak, a może nie, a może jednak, czuję podstęp. Czuję podstęp. Nie dam się wciągnąć.
Nie podoba mi się to.
Zaraz ci się spodoba.
Zawsze się kochałyśmy, ty kochasz nas.
Nie ma sensu z tym walczyć. Trzeba się tym cieszyć.
Dlatego przygotowałyśmy coś, coś specjalnego.
Przyjdź wieczorem do Zimorodka.
Przynieś wino, dużo wina.
Ale coś kombinują.
Do zobaczenia, kochany.
Nie mogę się doczekać.
<laughs> Kurwa, dwie żmije. Coś...
No to będzie ciekawie.
<laughs> No zobaczymy. No, tu można coś spenetrować jeszcze, jak widzę. Żarło. Talerz, żeby nie jeść <laughs> na ziemi. O, Ciri tu siedzi. Siema. Zaraz tam pogadam.
Masz chwilę?
Jasne.
Mm-hmm. Dobra.
Muszę lecieć.
Dobra, potem pogadamy.
Śpieszy mi się do zi- dokładnie, bo śpieszy mi się do <laughs> zimorodka na małe co nieco.
Dzisiejsza młodzież to ma głupie. Ty jesteś Biały Wilk, słynny Geralt z Rivii, zgadza się?
Skąd mnie znasz?
Ach, wiem o tobie wszystko. Jaskier mi opowiadał. Bez przerwy mówi o tobie i waszych przygodach. O wyprawie na smoka i jak Sylwana w konopiach przechytrzyliście, i o bitwie o most, i jak cię uratował przed zbójcami.
Poproszę go, żeby i mnie kiedyś opowiedział.
<laughs> Jaskrowe opowieści i ballady nigdy się nie nudzą. A to się wszyscy zdziwią, jak powiem, że i sam Wilkrat ich słucha. No, a teraz mów, czym mogę służyć? Napijesz się czegoś?
O właśnie, pokaż co tam masz.
Pokaż, co macie dobrego.
I, i, i... O, winko mamy. Różowe. Cholera wie, jakie one piją. Suszone owoce. Żarcie to ma. Wszystko sobie pozbierałem, bo sok jabłkowy. No żarcie mi się zawsze przydaje. A były czasy, że mi normalnie brakowało. Nie miałem czym się rege- regenerować. E, może byśmy mu coś tu pociśli. Jakiś kubek niepotrzebny, talerz razy cztery. E, końską skórę. Z białego niedźwiedzia, lalunie. Skelligijski szal. Łosy podbił cenę, skubaniec. Mm, dobra. E, I może pykniemy partyjeczkę jeszcze szybko w gwinta i lecimy na małe co nieco.
Proponuję partyjkę gwinta.
Mm. I co my tu, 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 tu mamy? Ha! Pięknie. Ryzyk fizyk, Geralt padł. Tyn, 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 tyn. A. Spasował. No to my też pasujemy.
Aha. Eee. Aha. No nie wiem jak wy, ale koleś trochę dziwnie gra. Tak mi się wydaje. No dobrze, bardzo dobrze. A my sobie tutaj... Kurde, no nie wiem, czy mnie nie załatwi pożogą. O. To my tak. I zobaczymy. Czy mnie strąci pożogą, czy mi nie, nie strącił mi ich. A żeż ty, chamie jeden. Dobra, działamy. Last. Tyn, tyn, ty, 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 tyn. Ciekawe, czy przewidzi mój ruch. Nie trudno się domyślić, co mam zamiar zrobić. No nie? E, skubaniec. Coś tam uratował. I chlast. Mhm. Co wyciąga? Aha. I przeciwnik spasował. A, to my no zrobimy jeszcze tak. Lubię ich gromić tak. I tak. I dziękujemy. I dziękujemy. A to myśmy sobie tu na zapleczu dyskutowali, okej.
Całą uliczkę kichami ozdobił.
Jakąś kartę dostałem. Aż nie to. Yy, aż sobie popatrzę, co ja to dostałem. Ale nic tu nie widzę. Yy, może tu coś. Też nie. Może, może Nilfgaard. Brygada. No nie wiem. Yy, jak widzicie, wszystkie talie już udało mi się zebrać.
A ty z jakim przyniosłeś?
Turniej w Gwinta w Pasyforze wygrałem, ale nie mogę zrobić jednego zadania. Mianowicie już wam pokazuję, poboczne, pełna kolekcja kart. Skompletuj kolekcję kart. Trzeba chyba z wszystkimi możliwymi gośćmi zagrać yy, w Gwinta.
Właśnie jakiś dziwoląg.
Jest to kuresko trudne do wykonania.
Uzbrojone oprychy w mieście. Skandal!
Naprawdę.
Niech moc wiecznego ognia będzie z tobą.
Co mu dwa miecze?
Idziemy sobie na trójkącik z Yennefer i Triss.
Gubi je czy co?
Będzie zabawa. <laughs> Naprawdę. Geralt, to jest taka nagroda dla ciebie, wiesz? Za twoje, za twoje dokonania, poświęcenia, za twój wysiłek, twoje zaangażowanie.
Żegnam ozięble.
O ty mendo. A, tu mamy te wyjście na tarasik. Czy my tu coś mamy? Nic nie mamy.
Znowu się tu kręcisz, ruski włóczęgo?
Eee, a czemu mam spotkać się z Yennefer w zimorodku? Hmm, może wieczorem. Fikniemy? No raczej, że wieczorem. Przecież za dnia nie będziemy się tak bawić. Chociaż komu by to przeszkadzało. Już? Okej, no to zacznijmy zabawę. <laughs> Jaki uśmiech Geralta, ja wymiękam. <laughs>
Już myślałam, że nie przyjdziesz.
Nie mogłyśmy się doczekać.
Ho, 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 ho. Kurwa, szybko ściągnął zbroję. <laughs> Geralt, bo ty babiarzu. O ja, nie, nie, nie daj się zakłuć. <laughs>
A co ze mną? Nic nie dostanę?
Ty już dostałeś to, na co zasłużyłeś.
<laughs> Nie. Jak, nie, jak mogły?
Ej, to nie jest śmieszne.
Jak one mogły?
Wracajcie! Triss! Jen!
O kurwa.
No, no, pięknie cię urządziły.
Jaskier się przyszło napierdalać. A będzie miał o czym opowiadać.
Zaraz ja cię urządzę, jeśli...
Na twoim miejscu, przyjacielu, w tej chwili raczej obiecywałbym złote góry.
Jeśli mnie nie odwiążesz, będziesz musiał sobie wstawić złote zęby.
Najpierw musiałbyś mnie dogonić, a na razie jakoś się nie zanosi, żebyś miał stąd szybko wstać.
Jaskier!
No dobrze, już dobrze, wybacz. Ale nie mogłem sobie odmówić odrobiny sarkazmu.
Ja pierdolę.
No i jak? Pewnie trochę zdrętwiałeś.
Ale go wkręciłem. Zemsta?
Gdzie są Triss i Yen? Muszę z nimi zamienić dwa słowa.
Oj, Geralt, jak ty mało wiesz o kobietach. Naprawdę myślałeś, że możesz mieć je obie? <laughs> Musisz się jeszcze wiele, wiele nauczyć. Jak chcesz, to mogę ci udzielić kilku rad.
Obejdzie się.
A, ale po nim pojechały równiutko.
Idę do portu, powinniśmy już wypływać na Skellige.
No to trzymaj się, druhu. I nie miej mi za złe tej małej farsy.
Nie mam, bywaj, Jaskier.
<laughs> A. No to gitara <laughs> Geralt dałeś się wrobić. Czyli co?
A jej synalek fisstechem handluje.
A może byś się kurwa ubrał, czy w majtkach chcesz iść do portu? Nie, normalnie tyle sobie tutaj zadały trudu. Patrzcie, jak to tu jest przygotowane wszystko, widzicie? Świece, płatki róż, winogron, chyba żółty ser, albo nie wiem co to jest jeszcze innego. Normalnie, normalnie panie się tak przygotowały tylko po to, żeby sobie zrobić w połyku wina. No chociażby się pobawiły z Geraltem trochę, a potem go skuły. No ale niestety, to miała być taka sroga nauczka. O, się uśmiałem. Dobra, <laughs> Geralt, może byśmy się ubrali. W co my się ubierzemy? A w gryfa się ubierzemy. I... I, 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 i.
Hmm. Może byśmy sobie machnęli niedźwiedzia. <clears throat> Dobra. Chodźmy do tego portu. Najwyższa już pora ruszać na
Nie ludź to ma ten.
Uważaj!
Skellige.
Każdy.
Stoczyć ostateczną bitwę z dzikim zgonem.
Dość mam tego wszystkiego.
Znajdę świeżą baranią wątróbkę.